Witam Was, moi kochani, w tym pięknym dniu. Rozgośćcie się, usiądźcie wygodnie, ponieważ dziś będziemy rozmawiać o dadaizmie. Absurd, zabawa i dowcip. To właśnie tym posługiwali się dadaiści. Jednak gdy mamy mówić o jakimś okresie w dziejach sztuki, zacznijmy sobie od ram czasowych. Swój początek dadaizm datuje na rok 1916, a jego koniec nadszedł już początkiem lat 20. XX wieku. W głównych hasłach, jakie głosił dadaizm, możemy na spokojnie wyróżnić dowolność wyrazu artystycznego. Propagował zerwanie ze wszelką tradycją, odejście od ówczesnego kanonu piękna, dążenie do negacji kultury i sztuki, zainteresowanie prymitywizmem, ogólnie panujący nonsens, bezsens, absurd, ironia oraz prowokacja odbiorcy do dialogu na temat sztuki. Nazwa dadaizm też jest ciekawa, ponieważ na jej powstanie każdy miał własną historię, przez co ani autorstwo, ani pochodzenie nie są zbyt jasne. Dada miało być przypadkowo znalezionym wyrazem w słowniku Larousse'a i znaczenie tego słowa też nie jest jednoznaczne. Tłumaczono to chociażby jako słowo oznaczające po francusku konika zabawkę, ale jest ono również francuskim synonimem słowa hobby, a równie dobrze może nic nie oznaczać. Prawdy raczej nigdy się nie dowiemy. Jednak nazwa to nie jedyna nowość wymyślona przez dadaistów. Przenieśmy się do Szwajcarii, gdzie dadaizm miał swój początek. Czasy, gdy rozpoczął on swoje życie, nie były kolorowe, ponieważ był to czas wybuchu I wojny światowej. A Szwajcaria w tamtym czasie była neutralna światopoglądowo, dlatego artyści przenieśli się tam, ponieważ mogli tworzyć to, co chcieli. Dada był międzynarodowym ruchem gromadzącym artystów z całej Europy. Zjednoczył artystów przeciwnych wojnie, którzy szukali nowych alternatyw, praktyk artystycznych, dzięki którym mogli wyrażać swoje zdanie na temat obecnej sytuacji na świecie oraz tworzyć nowy świat sztuki. Co im się poniekąd udało.
We won.
<sighs> All right, hey. All right, good job, guys. Let's just not come in tomorrow. Let's just take a day.
Przyjrzyjmy się twórczości Hansa Arp, który przyczynił się do powstania dadaizmu. Lubił bawić się ideą spontaniczności i przypadku, chociażby w swoich kolażach. Rzucał wycinkami i przyklejał dokładnie w miejscu, w którym one spadły.
Dadaizm rozpowszechnił również technikę fotomontażu, czyli tworzenie obrazów fotograficznych poprzez nałożenie na siebie dwóch lub więcej fragmentów fotografii czy rysunku. Fotomontaż był jakby nową wersją kolażu, w którym wycinano zdjęcia z gazet, tworząc dzieło sztuki o najczęściej politycznym przesłaniu. Niemiecka artystka Hanna Hoch łączyła swój talent plastyczny z fotografią i uznawana jest dzisiaj za jednego z twórców fotomontażu. I podążając za ruchem dadaistycznym, wykorzystała swoją pracę, aby móc mówić o swoich poglądach na temat polityki, równości płci i feminizmu. I można przyznać jej miano artystki, która ustanowiła fotomontaż jako typową technikę dadaistyczną. No i oczywiście, panie i panowie, myślę, że większości dobrze znany Marcel Duchamp. Mówić o dadaizmie bez przytoczenia twórczości jego osoby to jak mówić o renesansie, pomijając twórczość Michała Anioła. Na swoim koncie ma on wiele wspaniałych dzieł, jednak największą sławę przyniosły mu bez wątpienia ready-mades, które stały się chyba największą ikoną dadaizmu. Jego pierwszy ready-made, czyli koło rowerowe, powstało już w roku 1913, czyli o parę lat wyprzedził on już swoją epokę. Znalazło się tam jeszcze parę innych ciekawych prac, chociażby suszarka do butelek czy szufla do śniegu. Jednak najgłośniejszym dziełem stała się fontanna, która składała się ze zwykłego pisuaru podpisanym rzekomym nazwiskiem producenta. Dzieło wywołało totalny szok i skandal, więc usunięto je z wystawy z salonu artystów niezależnych w Nowym Jorku, gdyż zostało uznane za niewartościowe.
Well, maybe it's just because you're ugly.
Ugly? You gotta be kidding me.
No bo jak to? Kto stawia
Pisuar w muzeum?
Później natomiast okazała się być jednym z największych przełomów w dziejach sztuki. Ready-Mades Duchampa złamało całą konwencję sztuki, ponieważ posługiwano się przedmiotami gotowymi w żaden sposób nie naruszając ich struktury. To przedmioty, które artysta wybrał i poprzez odpowiednie zaprezentowanie ich w przestrzeni muzealnej nabierają całkiem nowego znaczenia. Jego twórczość uświadamia nam, że sztuka nie jest wtedy, gdy ktoś się dużo napracuje. Tutaj koncept zastępuje ten cały warsztat artystyczny. Sztuką było tu wpadnięcie na sam pomysł podniesienia zwykłego przedmiotu do rangi dzieła sztuki. Cóż, wszystko co dadaistyczne jest w pewien sposób wyjątkowe. To ruch, który odrzuca wszelkie reguły obowiązujące dotąd w sztuce.
Dadaiści odeszli od wykorzystywania tradycyjnych gatunków, takich jak na przykład malarstwo. Tutaj ważna jest idea, a cały ruch można interpretować jakoby odpowiedź artystów na to całe okrucieństwo, które spotkało świat w związku z wybuchem I wojny światowej. Dada było też ogromną inspiracją dla artystów kolejnych dekad. Sami jego twórcy dołączyli później chociażby do surrealistów. Miał więc ogromny wpływ na sztukę XX wieku oraz współczesną, ponieważ naprawdę da się zauważyć, że samo pojęcie absurdu zajmuje bardzo ważne miejsce w dzisiejszym świecie sztuki. Także co? Dziękuję Wam, że mnie dziś wysłuchaliście. Oczywiście zachęcam Was do korzystania z sekcji komentarzy. Napiszcie, co sądzicie o dadaizmie, bo jak wiadomo, ma on swoich zwolenników, jak i przeciwników. Podzielcie się tym, kto jest Waszym ulubionym artystą z tamtego okresu. Standardowo zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama, do którego linka znajdziecie na dole w opisie. Ściskam Was mocno. Trzymajcie się, cześć!